No więc sprawa wygląda tak. Jeśli widzieliście vloga z Cavaliady z ubiegłego roku i sprzed 2 lat, to kojarzycie taką postać jak Patka. No więc Patka to moja przyjaciółka, która tak się składa, że mieszka 1,5 godziny od mojego miejsca zamieszkania. I nigdy nie widziałyśmy się poza Poznaniem. Tak być nie będzie, wbijamy Patce na chatę. Ogólnie to jeszcze wczoraj było słoneczko i plusowa temperatura, a teraz jest śnieg jakiś minus miliard. Prawda, Fusia? Ty parówo. Ty parówo. Czego się cieszysz? Śnieg zobaczyłaś. Tak? Pies śnieg zobaczył. Co? No co, parówko? Co, parówko? No co? <laughs> Zmiana piesków. Cześć, Patka.
Cześć.
<laughs>
<laughs> Urszyk do mnie w końcu przyjechał. Słuchajcie, wiecie, jak ja się cieszę?
Mamy takiego mindfucka, że nie widzimy się w otoczeniu kawaliadowym.
Tak.
Mieszkaj 1,5 godziny od siebie, nigdy się nie odwiedź. To jest po prostu hit. Pędzimy. Jezus, jak ona jest urocza. A kto ci tutaj takie ładne narysował? Kto ci narysował taki ładny Patka?
Nie wiem, jakaś wieśniara przysłała w ogóle.
<laughs> Idziemy z Patką zwiedzać metropolię elbląską.
Tak, dokładnie.
Ale jest bardzo ładna pogoda dzisiaj. Poza tym, że jest minus miliard stopni Celsjusza po prostu. Opowiadaj nam o Elblągu.
O, tak, o Elblągu. Za Mrówką było kiedyś jakiś klub i fun fact numer 1 to w 98 albo 99 roku był tam Justin Timberlake ze swoim zespołem.
O kurczaki.
No.
Mówiłam, że to metropolia.
Po obwodnicy Elbląga biegały kangury, poważnie. Przy siódemce jest mini zoo. I ktoś chyba chciał ukraść te kangury i przypadkowo je wypuścił. Jeden umarł gdzieś na polach z zimna, a drugiemu udało się przedostać na drogę.
Mhm.
Jakiś kierowca zadzwonił na policję i on zaczął rozmowę.
O Boże.
Ja wiem, jak to zabrzmi, ale musi mi pan uwierzyć. Po siódemce biega kangur.
O Jezu, Ficku. Moje plecy. Dobra, Patka, Bób, co to za gość?
A generalnie to jest piekarczyk i jest z nim związana legenda naszego miasta, że jak był najazd krzyżaków, to on swoją łopatą odciął linę i zamknął bramę i dlatego krzyżacy nie dostali się do Elbląga.
Fajną masz łopatę, chłopcze. Wygląda na zadowolonego z siebie. Cześć! Siedzę sobie w takiej metropolii, która nazywa się Elbląg i pomyślałyśmy, że zrobimy live'a wieczorem. Live jak zazwyczaj na zasadzie Q&A takiego. Co będziemy robić, Patka?
A dzisiaj nic specjalnego, jutro jedziemy do stajni.
A co to jest?
<laughs> Robimy live'a na Instagramie. <laughs>
Pytanie z serii abstrakcyjny. Wyrzeźbisz kiedyś własny model?
Wyrzeźbi. Nawet jeżeli powie, że nie, to wyrzeźbi. Gwarantuję wam to.
Wydam twój kanał, jeden z najlepszych i mega kreatywnych kanałów. Dziękuję!
Ale to było urocze.
No bo to jest takie... Wiecie, mnóstwo osób to pisze, a to jest dalej za każdym razem takie milutkie. I w ogóle... A. To jest w ogóle... To jest najlepsza rzecz w tym YouTubie. Jak do mnie piszecie, że coś zrobiliście, bo zobaczyliście coś u mnie. To jest najlepsze na świecie i to jest największa motywacja. W sumie to mi się pomogło na studia dostać w pewnym sensie, bo tam jest takie pytanie, w jakiej specjalizacji się widzisz i tam są dwie do wyboru, nauczycielska i animator kultury. I ja zorientowałam się, że nauczycielska jest bardziej dla mnie właśnie dlatego, że jak robię tutoriale, to widzę, że one coś faktycznie budzą w ludziach i dzieciaki mi piszą, że zrobiłam pierwsze siodełko, zrobiłam pierwszą stajnię, zobacz, pomalowałam customa dzięki tobie. Jest w ogóle tak rozbrajająco kochane, że no, pomogliście mi się dostać na studia.
Możecie być z siebie dumni.
Masz jakieś ulubione sztuki walki?
Walka o przeżycie.
<laughs> Walka
To z Mexicany, nie?
o przetrwanie. No.
<laughs> Na Meksykanie zdecydowanie.
Tak.
Moja ulubiona sztuka.
Tak. Team Słowacki czy Team Mickiewicz? Team Mickiewicz. Forever w serduszku, ja jestem za jedynym słusznym polskim wieszczem narodowym.
Team Słowacki. <laughs>
Wychodzę. Wychodzę. <laughs> Wolisz, jak do ciebie widzowie mówią Ursz czy Ula. Jest mi to obojętne, bo obie te formy bardzo lubię, ale Ursz jest takie bardziej nasze, takie wiecie, takie ziomkowe, więc. Jaka jest osoba, która zachęciła Cię do kolekcjonerstwa i motywowała Cię, pomagała Ci w tym? Nie miałam takiego przyjaciela, który by mnie wprowadził w hobby i trzymał za rękę. Ja raczej się w nim odnajdywałam sama. Tym bardziej, że moment, w którym ja się nim interesowałam, to hobby w Polsce nie istniało. Nie było żadnej grupy modelarskiej. Teraz te grupy mają po kilka tysięcy członków, a jak ja zaczynałam zabawę z hobby, to nie było ani jednej. Gdzieś tam istniało forum i w sumie póki nie zaczęłam YouTube'a, to się zupełnie nie odnajdywałam i nie integrowałam z innymi ludźmi z tym hobby. Nie miałam takiej osoby niestety. W sumie ty, Patka, jak weszłaś w hobby?
Wiesz, że nawet nie wiem? Nie wiesz, coś jak było, o ładny konik, to sobie go kupię, na tej zasadzie raczej.
Mhm.
I później chyba było tak, że poznałam Noemkę.
Mhm.
Kochamy Noemkę.
Hamnankę.
I tam chyba ona jakoś tak bardziej mnie wprowadziła w to hobby.
No bo chyba właśnie się jeszcze parę lat temu nie myślało o hobby jako o hobby. W sensie, że wchodzisz w coś konkretnego, co ma swój jakiś świat.
Tak, to było takie, że o, zbieram sobie koniki, jest fajnie, że o, mam kolekcję koników, stoją sobie na półeczce.
O, mam koniki, no. I każdy robił to... No.
To tak raczej na tej zasadzie.
No właśnie się nie myślało się jako o społeczności, nie? Bardziej.
Tak, i dopiero parę lat temu, całkiem niedawno się pojawiło, że o, że to jest hobby, że to jest społeczność i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm. No to jest strasznie fajne w sumie, że to się rozwija tutaj.
No.
Czy długo zastanawiałaś się nad nazwą stajni? Nie, bo spytałam o to moją kumpelę, która razem ze mną jakby pisze, razem pracujemy nad naszymi osobistymi powieściami. I Tenebris to jest nazwa zamku, przedsionku piekieł, w którym się rozgrywa akcja mojej książki głównie. I właśnie tak gadamy, gadamy, ej Ula, a może Tenebris? Ja sobie myślę, w sumie brzmi dosyć oryginalnie, to czemu nie? Dzisiaj jakbym miała nazwać kanał jeszcze raz, to zrobiłabym to chyba inaczej. Ale jak już zostało, przylgnęło to Tenebris do mnie, to nie ma sensu zmieniać. Co sądzisz o Szlei 2019? Mi niektóre się podobają. Są urocze. Nie mieliśmy...
Hurdur, zabawki dla dzieci.
To są parówko, żyrafo, konio, jamniki. <laughs> Cudowne to jest.
Tak. Mają w dalszym ciągu swój urok. One nigdy nie były w 100% realistyczne. Figurki dla młodszych odbiorców raczej.
No, ale wydaje mi się, że oni tak poszli, no bo im się to opłaca, bo jakby się nie opłacało, to by tego nie robili, no bo w sumie tylko mała garstka kolekcjonerów psioczy na nie, a one i tak 90% ich kupujących stawiam, że to są dzieciaki i rodzice ich, nie?
Ale no zdecydowanie. Tak, tak.
Ale uważam, że niektóre nadal są bardzo urocze.
Niektóre moldy mają potencjał i są dobrym materiałem na customy.
No. Jak się czujesz jako osoba, która bardzo przyczyniła się do rozwoju kolekcjonerstwa w Polsce? Czy ja wiem, czy się tak przyczyniłam? W sensie, czasami o tym myślę i zastanawiam się, czy ten boom na hobby ma jakiś związek z moim kanałem, czy nie, bo się to zbiegło w czasie. Nie chcę śmiało mówić, że tak, Ale mam wrażenie, że no, jak sporo...
W pewnym sensie myślę, że tak.
No bo sporo osób do mnie pisze z feedbackiem, że zaczęli zbierać, bo ja. Czuję na barkach taki trochę ciężar, że jak coś sknocę, to będzie <laughs> bardzo niefajnie. Z drugiej strony, no jest to super fajne, bo mi bardzo zależy, żeby było w Polsce takie fajne, przyjazne, otwarte środowisko kolekcjonerów. Więc mogąc je tworzyć w pewien sposób, no to jestem bardzo szczęśliwa. Myślisz, Patka, Stajnia Tebry Nabras miała jakiś udział, czy nie miała?
Myślę, że jak najbardziej miałaś, bo garstka osób na pewno zaczęła, tak jak piszą, że zbierają modele, dzięki tobie bardziej się tym zainteresowali.
Przesunę się.
Wiesz, jak ktoś zobaczy, że o, to jest fajne, bo się staje na przykład popularny, no to mówi, ja, może ja się też tym zainteresuję.
Mhm.
I tak pewnie kilka osób zostało w tym.
Mhm. Zauważyłam, że dużo osób zainteresować się arkami po moim filmie o arkach.
To jest właśnie super, że Polska wchodzi na ten poziom, gdzie już nie ma Boże święty, ten model jest taki drogi, przecież to jest zabawka. Tylko Polska wchodzi w końcu na ten poziom, gdzie takie ceny nie robią tak, nie robią wrażenia i zaczyna to być normalne.
Już wrażenia, nie? No.
No
I to bardzo dobrze, bo się to umożliwia rozwój artystom tutaj.
tak, bo w końcu to jest włożona ich praca, masa pracy, masa godzin ćwiczeń, żeby coś się nadawało na sprzedaż.
Mhm.
To nie jest tak, zrobię customa, sprzedam go za 500.
A jest smutno, jak potem nie możesz w własnym kraju nic sprzedać, nie? Z drugiej strony sporo osób się też tym faktem zachłysnęło i trochę żeruje na tych, którzy nie mają od kogo zamawiać, bo mamy bardzo mało artystów.
Mhm.
Powiedziałabym, że jest deficyt artystów w Polsce. I ci, którzy już coś robią, trochę na tym żerują moim zdaniem, bo podniosły się straszliwie ceny i one czasami są nieadekwatne do poziomu.
Nie odzwierciedlają czasem tego poziomu.
No. Więc no, róbcie rzeczy. Pamiętajcie, nawet jak dopiero zaczynacie, to róbcie rzeczy, bo jest popyt. Gdzie idziemy, Patka?
Do stajni.
Nie wyspałyśmy się, bo oglądałyśmy Lucyfera do pierwszej w nocy w bojowisku. Jesteśmy w stajni, bardzo nie chcemy się spóźnić. <laughs> Biegniemy. Patrzcie, koniki!
Jak tam, Ulu?
Będę jutro umierać. Dzisiejszy trening sponsoruje słowo dramat.
To jest Buba. Cześć! Też się cieszę, że cię widzę.
Cześć, Buba. O Jezu, idź sobie. Oj, cześć. Kto mnie tu zaczepia? Cześć. To jest właśnie kobyłka Patki. Mexicana zwana ciapatką, zwana bubą.
Wstawić nową dechę. W sensie płytę.
Buba.
Też są deski wymieniane, tu jest. Tu, tu. Tych też poleciała, tu też jest płyta wstawiona. Bo jak miała nową sąsiadkę, to wiecznie deski leciały.
Jaki destruktor. Siemka.
Przyjechałyśmy cię rozjechać. Urszyk na bubie.
Patrzcie, Buba w sweterku.
Sara. Sara, pożegnaj się z widzami.
Sara chce iść do domu.
Tak, Patka, pożegnaj się z widzami. O, było super i w ogóle bardzo dziękujemy za oglądanie. I subskrybujcie dla Buby w sweterku. To był jeden z milszych weekendów w moim życiu, przysięgam. Dziękuję, Patka, jest super. Wbijajcie do Patki na Instagramy. I do zobaczenia niedługo, pa.